Siema! Czy dalej boli cię ręka, bo za dużo waliłeś konia i nie dajesz rady klikać w myszkę? Dobrze trafiłeś, bo w tym odcineczku klikać będzie ci samo, pokażę ci jak. Niewykrywalna, najlepsza killaura, ustawienia na serwery typu Anarchia, rapy, w sumie na każdym serwerze. A na jeden trzy trzy siedem lajków udostępnię wam posta z konfiguracją killaury, jak to trzeba zrobić na Meteorze, więc pierdolnij lajka i lecimy. Dobra widzowie, jak już widzicie, jesteśmy sobie na serwerze rapi kropka p l. No i co, pokażę wam, moi drodzy, tak naprawdę nie, niezniszczalną, najlepszą e, killaurę. Nie ma w ogóle bana, nie ma nic. Można sobie strefować tak, byście normalnie grali. Coś pięknego. Warto sobie włączyć na pewno, jeżeli sobie gracie na takich serwerach auto totem, auto armor, e, hitboxy, sprinta. E, nie włączajcie sobie no slowa, bo tutaj e, są za to bany, bo testowałem to dzisiaj, więc no nie, nie, nie polecam. No ale moi drodzy, włączamy sobie killaurę. Tutaj pokazuję killaurę. Mm, klikacie sobie killaurę, e, bindujecie sobie ją najlepiej na R-kę. No i co, mamy tutaj, moi drodzy, królika doświadczalnego mojego widza. Tylko czekajcie, bo ktoś tam lata. Dobra, udało się miejscówkę jedną znaleźć, jest tutaj oczywiście mój widz. No i co, wychodzimy. No i dajmy, że on będzie nas klepał, więc klep nas. No jak widzicie, no totalnie... <laughs> No powiem wam tyle, zero podjazdu. Wiadomo, wy tu jeszcze możecie skakać, prawo, lewo jak zając. Yy, możecie też po prostu nie skakać, stać w miejscu czy coś. No tak naprawdę to trzeba sobie wyszkolić, ale najważniejsze jest to, że krytujecie cały czas i gościu was nie może dosięgnąć, więc no to jest coś pięknego. I zależy od was, czy po prostu skacz-, skaczecie, czy to jakieś tam uniki robicie. Pokażę wam jeszcze raz. Dawaj tutaj jeszcze raz, widzu, przyjdź. Ja mam miejsce. O, dobra. Patrzcie! Patrzcie, jeszcze bym go zabił, widzieliście to? <laughs> Ej! Dobra, druga szansa teraz, bitwa żelazny na żelazny, dawaj. <laughs> No moi drodzy, no... Mm. No sami widzieliście, tak? E, tym razem, moi drodzy, klikałem e, strzałkę D A, czyli robiłem, wiecie o co chodzi, taką jakby... Takie, tak, taką kiwkę. Macie piłkę, no, macie piłkę do, do piłki nożnej i taką kiwkę robicie prawo, lewo. Teraz klikłem killaurę i robiłem pyk, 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 pyk. No jak widzicie, no coś pięknego. Nic dodać, nic ująć, wbijamy teraz na Anarchię G G, ale jeszcze wejdziemy sobie tutaj na serwer Lifestyle i też wam pokażę, że działa. Teraz, moi drodzy, jesteśmy na rapach, tylko na serwerze Lifestyle. No i pokażę wam, że to, to też po prostu działa przez ścianę, nie? Tylko przez ścianę to pamiętajcie, żeby tak umiarkowanie to robić, więc nie włączajcie na dziesięć sekund, bo możecie dostać bana. Więc tak, klikacie R, dajecie mu hita. Klikacie R, dajecie mu hita dwa.
Kolejny. No i jak widzicie, e, koleżka sobie ginie, nie macie żadnego bana, nie macie nic, ale tak jak mówię, jeżeli włączycie na piętnaście sekund dziesięć i cały czas będzie nawalało, dostaniecie bana, więc to trzeba też tak fajnie robić, nie? No jak widzicie, dostałem serduszko, więc mamy jedno więcej. Tym razem, moi drodzy, będzie klepa jeden v jeden, jak i Laura, widz normalnie, więc lecimy, dawaj. No, <laughs> no jak widzicie, nawet nie klikałem, nie robiłem uników, nie robiłem tak naprawdę nic. Po prostu trzymałem strzałkę W. Lecimy, moi drodzy, na Anarchię G G. Zobaczymy, czy tam jest lepszy antycheat na tych samych ustawieniach. Oczywiście ustawienia dajemy te same, wszystko dajemy to samo. Więc zobaczymy, czy Anarchia jest lepsza pod tym względem, czy jest tak samo, więc no może się zaskoczymy. Let's go! Kolejna klepa. No jak widzicie, zabiłem go na y, siedmiu sercach, ale coś mnie cofa. Powiem wam, że Killaura działa, bana nie dostaje, tylko że tutaj y, cały czas mnie cofa i patrzcie typa. No wiadomo, no oni mają miecze czterdziestki, jakieś tam trzydziestki, nie wiem. Tym razem, moi drodzy, jesteśmy na Anarchii G G Lifesteal. Zobaczymy na Lifestealu, jak to działa, czy będzie działało, czy nie będzie działało, więc zobaczmy sobie tą Killaurę przez ścianę, czy działa. Raz, dwa, trzy. No jak widzicie, Sika La V, Magnifi, wisienka na torcie, wszystko działa zajebiście. Teraz sobie zobaczymy klepę jeden v jeden. Lecimy z klepą. Dobra, widzowie, mięsko się zregenerowało. No i dobra, lecimy z tą klepą, dawaj. Dobra, <laughs> e, wszystko jest wyjaśnione, wszystko jest y, zrobione. E, powiem tak szczerze, na Anarchii zablokowali tą killaurę, że nie można cały czas mieć włączonej, bo, bo mówię, znaczy cały czas jak macie włączoną killaurę, to ona działa, działa zajebiście, z większej ilości kratek, bla bla bla, tylko że jakieś takie jest, takie cofki są, że stoicie w miejscu, ale rozwiązaniem tego, tego problemu jest to, co wam teraz powiedziałem, że włączacie killaurę i wyłączacie. Nie wiem, czy spojrzeliście prawy gól, gól, górny róg, jak ja po prostu klikałem, że wiecie, pyk, R, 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 R. No i tak naprawdę to jest rozwiązanie całej zagadki, więc yy, na Anarchii G G Killaura działa, wszystko jest niewykrywalne, wszystko jest Sika La V. V-klipa zablokowali. Yy, taka ciekawostka, tam są jakieś skrzyneczki. Yy, ale zobaczmy jeszcze raz, upewnijmy się ostatni raz, czy na pewno. V-clip cztery. No, nie działa. Tak widać, no nie działa to.
Nawet na jedną kratkę, nie wiem dlaczego. No dziwne, no ale nic. Dobra widzowie, myślę, że odcinek wam się spodobał, przetestowaliśmy sobie. Piszcie serwery, na których można przetestować tą killaurę albo jakieś takie fajne funkcje. Jak najbardziej to zrobimy, przetestujemy. No i co, dzięki wam za obejrzenie tego materiału. Tysiąc lajków i w kolejnym materiale udostępnię konfigurację tej killaury. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, narazka i elu.